Vlogmas, dzień 18.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove that snow, I'll keep you warm, but tell me one thing. Is there anything, anything you're missing? We will be alright. This holiday will open our minds.
No cześć moi kochani, jak tam, co tam? Ja zabieram się, mamy godzinę 10:20. Ja zabieram się za tego mojego piernika. Powiem Wam, że tak go wsadziłam tutaj i nie mogłam się oprzeć, żeby wczoraj nie spróbować. Zrobiłam tak jak kromka chleba i wiecie, smarujecie masłem, to ja zrobiłam, że ucięłam kawałek i posmarowałam powidłami śliwkowymi. Delicious, naprawdę bardzo polecam. Więc teraz się zabieram za ogarnianie tego i robienie polewy i będziecie mi w tym towarzyszyć. I tak, do polewy potrzebujemy śmietankę około 1/3 szklanki, łyżkę kawy Inki. Podgrzewamy śmietankę, dosypujemy, zdejmujemy z ognia, dosypujemy Inkę, rozdrabniamy czekoladę, wszystko intensywnie mieszamy, studzimy lekko polewę i będziemy polewać. Ale najpierw przekroimy ten piernik i wysmarujemy powidłami śliwkowymi. Zobaczcie, jak on cudnie wygląda, jest tak pyszny, aromatyczny i wilgotny, co najważniejsze, nie jest zupełnie suchy. Dobra, moi drodzy, zaczynamy tą akcję. Przekroimy. Ja sama się zastanawiam, jak go przekroić. Czy tylko na pół, czy na trzy części. Może spróbuję na trzy. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo to wydaje mi się, że jest takie krojenie jak, wiecie czego? Tortu. Ja nigdy w tym jakaś superowo dobra nie byłam, no ale zobaczymy. Krojenie na wizji. Dobra. Pięknie. Wow. No wygląda cudownie. Pokażę Wam po przekrojeniu. Spójrzcie. Tak pachnie ładnie, że wow. No dobra, ciachamy. Jakoś damy radę, no nie? No kto jak nie my. Dobra. Co tam u Was? Jak wszystko? Jak Wam mija niedziela, poniedziałek? Będziecie to oglądać w poniedziałek, więc jak Wam minął poniedziałek, moi drodzy? Co tam robiliście w weekend? Ja wczoraj mogliście mi towarzyszyć i widzieć. Czekajcie, to dam może na ściereczkę sobie tutaj, czyściutką.
Czekajcie, jak ja to zrobiłam? Czy ja tak to wzięłam, żebyś wiedziała, które to jest? Dobra, to jest raz i to jest dwa. Dobra, smarujemy. No, co do mnie, to widzieliście, co robiłam. Byłam tu i tam. Wiecie co? Wpadliśmy również do takiego coffee shop jakby, kafejki, która była tak ponura, beznadziejna i dlatego wylądowaliśmy w Starbucksie. Starbucks, wiecie, zawsze wiecie, co dostaniecie, on jest przewidywalny, jak to się mówi, no nie? No a w takich to nigdy nie wiecie, co dostaniecie. A tak fajnie, zjedliśmy bejgle, bo tutaj wiecie co, jest tak super, że bardzo dużo studentów, jakichś ludzi, którzy pracują, na przykład, którzy pracują z domu, to sobie idą do Starbucksa, biorą kawkę jakąś i mogą cały dzień siedzieć, używać Wi-Fi starbucksowskie i wiecie, i jest super. No i mega. Więc Starbucks pod tym względem jest super. Dobra, przykrywamy, bo już wysmarowałam. Przykrywamy i teraz druga warstwa dżemu. To ten dżem wykończę te powidła. No ale to dobrze, bo ja nie lubię mieć takich, wiecie co, słoików pootwieranych, potem nie wiadomo, co z tym robić. To zalega w lodówce i no i nie ma miejsca i wiecie, jak to jest. Sami wiecie, jak to jest. Dobra, robimy. Okej, już naprawdę za tydzień o tej porze już Wigilia. Już Wigilia i nasz vlogmas będzie się kończył. Chyba że go sobie przedłużymy i będziemy nagrywać do 31, do Sylwestra. Nie wiem, czy dam radę, czy nie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie przedłużony vlogmas. Zobaczymy. Dobra. Widzicie, wczoraj sałatki jarzynowej nie zrobiłam. Sama się nawet zastanawiam, czy dzisiaj ją zrobię, dlatego, że nie wiem kiedy. Za późno wstałam. Sorry, umyję ręce tylko. Za późno wstałam, moi drodzy. A po drugie, jedziemy dzisiaj do mojej cioci na taki obiad jakby. Więc zanim wrócę, zanim co jeszcze planuję do kościoła pojechać, bo wczoraj nie byłam. Uuu, wygląda zacnie mój piernik. No, nie byłam w kościele wczoraj, więc muszę dzisiaj pojechać. I tak, mam w planie również wypisanie kartek świątecznych. Widzicie, jaka ja jestem. Święta za tydzień, a ja dopiero się biorę za wypisywanie kartek świątecznych. Czajcie to? No tragedia. Tragedia. No ale jakoś damy radę.
Damy radę. Dajcie mi znać w komentarzach, od kiedy macie wolne w pracy. Jeśli pracujecie, albo od kiedy wasze dzieci mają wolne w szkołach. Bardzo mnie to ciekawi. Ja zaczynam urlop od 20, więc jeszcze muszę iść do pracy poniedziałek, wtorek. I koniec. Dobra, moi kochani, przygotowujemy teraz w garnuszku. Wlewam 1/3 szklanki. Już piernik pięknie wygląda. Jeszcze Wam tak pokażę tutaj. Spójrzcie, jak się to ładnie prezentuje. Sorry za światło, ale taka jest sytuacja. No, dobra. Robimy śmietankę i w ogóle teraz. Wlewam 1/3 szklanki. 1/3 szklanki to około 80 ml. Dobra, wleję najwyżej ciut więcej. Stówę wleję, dobra. Wlewamy. Podgrzewamy. I zaraz wsypujemy łyżkę kawy Inki. Dobra. O, i widzicie? I już 5 minut. Ale zobaczcie, jakie to jest szybkie przygotowanie. Jak już macie ten ser, jak macie ser, piernik już tak gotowy, przygotowany, to to już będzie minuta 5. Polewa i polecimy z tym światem. Dobra. Łyżka kawy. Ale to jak się nam podgrzeje, to dopiero wtedy wsypiemy i czekolada. Więc ja zabieram się za kruszenie czekolady. Weźmiemy deskę. Dobra, mam taką czekoladę. Tu jest nie 100 gramów, tylko 90 gramów, ale myślę, że to wystarczy spokojnie. Wiecie co? Gdzieś kiedyś widziałam, że żeby pokruszyć czekoladę, to normalnie w opakowaniu tak robicie i ona się fajnie nam pokruszy. Zamiast kroić, siekać. Dobra, super. Wydaje mi się, że będzie superowo pokruszona. Zobaczmy. Jak tam u Was pogoda? U nas po prostu jest szaro, buro, ponuro, pochmurnie. To, czego ja nie lubię. O, okej, ale jest skruszona. No nieźle. Dobra, mamy to fajnie pokruszona czekolada. Okej, ja podgrzewam śmietankę. Może ja, wiecie co, wezmę jakąś drewnianą łyżkę, bo nie chcę tego garnka zaskrobać. Dobra, ja podgrzewam i odzywam się do Was wkrótce. I zobaczcie, kochani, już czekolada praktycznie jest rozpuszczona. Ja wzięłam jednak taką trzepaczkę.
Kawa też już jest rozpuszczona. Jeszcze na pewno tutaj w rogach trzeba to pozbierać. Wzięłam wcześniej drewnianą łopatkę, ale ta drewniana... Ale bym się... Patrzcie, leci wszystko, czekajcie. Powiem wam, nagrywanie i robienie to jest normalnie masakra. Patrzcie, nawet mi się tutaj całe, no ale dobra, nieważne. I zaraz jak nam to ostygnie, to polejemy tym nasz piękny piernik. I będzie przepysznie. Dobra, czekolada cała rozpuszczona, pięknie. No i jesteście gotowi, moi drodzy? Ja jestem, lecimy. Wow, spójrzcie, ta dziurka zostanie zapełniona. Tak bardzo powolutku staram się tym polewać, żeby no mi wszystko nie poleciało, wiecie, na samo dno tam. Ale fajnie będzie. Przepyszny piernik. Serdecznie Wam polecam z tego przepisu, bo jest naprawdę wyśmienity. Może trochę mogłam dodać mniej kawy zbożowej do ciasta, bo jest dosyć wyczuwalna, ale poza tym super. Spójrzcie. Pięknie boki, będą takie fajnie. Zaraz nam się wystudzi ta czekolada i będzie można zajadać. Mówię, nie, no z wami będę dekorować. Mogłam wczoraj prawie, że o północy to dekorować, zanim ostygł ten piernik, ale mówię, nie, muszę zrobić to z wami, moi kochani. Dobra. Słuchajcie, ja odłożę na chwilę kamerę i wydłubię tą całą czekoladę i odezwę się do Was za chwilę. Słuchajcie, zrobiłam coś takiego, nie wiem, że ten papier podwinęłam w górę i może potem jak się ta czekolada już zastoi i jak oderwę ten papier, to może fajnie zostanie na tym pierniku. Ale teraz jeszcze czas na dekorację. Okej, minimalistyczne. Laski cynamonu. Raz. Jak to można dać, tak wiecie, myślałam. Może tak zrobimy. Dwa. I gwiazdki anyżu. Raz. Aż mi się rączka trzęsie, moi drodzy. Ojej, jak berety. I tu trzecia.
Otworzymy okienko numer 18. Rozumiecie to? 18 już mamy. To jest sztos, sztos. Tutaj mamy 18. Otwieramy i mamy jajo. I wrzucamy je do tego wczorajszego pojemniczka. Czekajcie. Tego. Tutaj mam taką szklaneczkę, taki, no nie wiem, wazonik i leci jajo. No i tyle. I ja się zabieram za dalsze. Patrzcie, tyle mam kartek jeszcze do wypisania. Bardzo dużo. Ale nie pokazuję. Nie pokazuję. A jak wy spędzacie niedzielę? Fajnie, nie fajnie. Ja czekam jeszcze na ten mój piernik piękny. O, ale chciałabym go spróbować. Powiem Wam, że chciałabym go spróbować i chyba zaraz wstawię warzywa na tą sałatkę jarzynową. Pogotują się z pół godziny czy coś. Ja zawsze gotuję w skórkach, wiecie. Tylko jedyne co to myję. Myję dobrze, szoruję, no i tak wiecie, gotuję. Dobra, do usłyszenia potem. I mamy tu co nieco dekoracji przy amerykańskich domkach. Kochani, spójrzcie. I tutaj takie postaci, te właśnie postacie, czekajcie. Widzicie to? Takie postacie właśnie są bardzo tu popularne. Ludzie kupują takie do napompowania figurki i bum. I większość domów jest tak udekorowana. I pamiętacie, moi drodzy, jak w jednym z filmików pokazywałam wam krzywą wieżę? Zobaczcie, jak jest pięknie oświetlona. I spójrzcie, takie dekoracje też są mega modne. Mamy wyświetlacz i daje nam takie śliczne kolorki na domu, ale wydaje mi się, że w Polsce też to już jest bardzo popularne. I tu mamy kolejny dom. Znowu wyświetlacz. I tak jak wam mówiłam, bardzo dużo osób ma takie Fajne figurki dmuchane. Mega. Super. Słuchajcie, kochani, muszę, bo się uduszę. Zawieźliśmy kawałek dla mojej cioci i no, piernik jest przepyszny. Przepyszny, bo próbowałam. Cudo. Zrobiłam takie właśnie dwie części powideł śliwkowych i musiałam Wam się pochwalić. A teraz i z taką przepyszną herbatusią w kubku świątecznym się z Wami żegnam, moi drodzy. Dziękuję Wam za oglądanie, za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, komentarze. Wpadajcie na mojego Instagrama, no i na Threads oczywiście. Odkrywam tą aplikację dopiero, ale powiem Wam, no tam można wyrażać wszystkie swoje myśli. No nie wiem, na przykład dzisiaj mam doła, jestem znudzona, la la la. Why not, no nie? Dobra, moi kochani, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i do jutra. Bye, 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 bye!